Egzotyczna dyktatura, rządy radykalnych szyickich duchownych i w sekrecie budowana broń atomowa. W ten sposób Iran postrzegany jest od niemal 40 lat. Dziś, po dekadach gospodarczej i politycznej izolacji, ten potężny i dumny kraj powoli wychodzi z cienia.
Ulica irańska bardzo liczy na otwarcie. Irańczycy chcą tego, żeby kraj wyszedł z izolacji, a administracja prezydenta Rohaniego doskonale sobie zdaje sprawę z tego, że jest to konieczne.
Porozumienie nuklearne między Iranem a grupą światowych mocarstw rozbudziło nadzieję w irańskim społeczeństwie. Irańczycy wiedzą, że ich kraj ma fatalny wizerunek, ale obecna sytuacja na Bliskim Wschodzie sprawiła, że świat potrzebuje Iranu, a Iran potrzebuje świata. Choć są tacy, którzy sprzeciwiają się porozumieniu, to duża część Irańczyków wierzy, że nadszedł czas na zmiany, a ich symbolem jest także prezydent Rohani.
فرایند
Proces, który zapoczątkowaliśmy 2 lata temu oraz związana z nim umowa między Iranem a grupą światowych mocarstw stworzyła odpowiednie warunki dla współpracy regionalnej i międzynarodowej.
همکاری های.
Sankcje odcisnęły na Irańczykach wyraźne piętno, choć wielu z nich do dziś uważa, że były nakładane niesprawiedliwie. W powszechnej świadomości dominuje przekonanie, że do potężnej Persji wszystkie nieszczęścia zawsze przychodziły z zewnątrz. Najpierw przyniósł je Aleksander Wielki, potem Arabowie, a 25 lat temu Saddam Hussein. Wielu Irańczyków ma w rodzinie lub wśród znajomych kogoś, kto poległ na wojnie iracko-irańskiej. Do dziś czci się ich tutaj jak męczenników.
Saddam killed the children.
Saddam zabijał dzieci, kobiety, starców. Mój ojciec siedział w irackim więzieniu, a wujek był męczennikiem, zginął na tej wojnie. My nigdy nie atakowaliśmy nikogo, zawsze musieliśmy się bronić przed agresorami.
Stąd przekonanie, że Iran ma prawo do posiadania broni jądrowej. To kwestia narodowej dumy, choć irańskie władze przekonują, że swój program atomowy prowadzą w celach pokojowych.
Faktycznym problemem, to znaczy już nie mówiąc w kategoriach idei i psychologii, był brak przejrzystości tego programu, więc jak sądzę, Irańczycy zdecydowali się na to, żeby ta kwestia po prostu zaczęła być przejrzysta.
Dzięki czemu świat może zgodzić się na zniesienie przynajmniej części sankcji dławiących tamtejszą gospodarkę. Wielu Irańczyków niecierpliwie na to czeka. Liczą, że do ich kraju w końcu zaczną przyjeżdżać turyści, pojawią się pieniądze i inwestycje.
Round the world against Iran.
IRAN ma zły wizerunek. Potrzebujemy, by ludzie tu przyjeżdżali, by uwierzyli, że nie jest tak, jak myślą, że IRAN nie jest tak zły, jak go pokazują w telewizji.
Jesteśmy wspaniałymi gospodarzami. Wszyscy Irańczycy lubią gości z innych krajów, więc bardzo się cieszymy, gdy nas odwiedzają.
Podróżowanie do Iranu utrudniają skomplikowane procedury wizowe i brak możliwości wypłacenia tam pieniędzy z bankomatu. Większość turystów musi zabrać ze sobą sporą gotówkę, którą na miejscu wymienia się na irańską walutę. Władze zakładają, że zakaz prowadzenia transakcji ekonomicznych z Iranem wkrótce zostanie zniesiony, dzięki czemu będzie tu przyjeżdżać aż 20 milionów turystów rocznie. Powstaną tysiące nowych hoteli i nowych miejsc pracy.
Żyliśmy z tymi sankcjami przez dziesięciolecia. Bardzo chcemy, by zostały zniesione, ale ważne jest, aby pamiętać, że skorzysta na tym nie tylko IRAN, ale także ci, którzy na nas te sankcje nakładali.
Teheran jest największym miastem Bliskiego Wschodu. Żyje w nim kilkanaście milionów ludzi. Znajduje się tu ponad połowa irańskiego przemysłu. Gigantyczne fabryki, potężna rafineria. Powoli powstaje także coraz więcej centrów i galerii handlowych, choć nadal codzienne zakupy Irańczycy najchętniej robią na bazarach.
Bazar w Teheranie jest jednym z największych bazarów w Iranie i szóstym największym bazarem na świecie. Codziennie przez maleńkie uliczki, w których tysiące przedsiębiorców sprzedaje swoje produkty, przewija się niemal 2 miliony ludzi.
Można tu znaleźć praktycznie wszystko. Przyprawy, ubrania, sprzęt AGD, biżuterię, kosmetyki i oczywiście przeogromny wybór legendarnych perskich dywanów. Naszym przewodnikiem po irańskim bazarze jest Mahmud. Sprzedawaniem dywanów jego rodzina zajmuje się od pokoleń.
Look, a small size.
To ręcznie robiony dywan. Pracowano nad nim pół roku. Proszę spojrzeć na spód. Widać, że każda z tych nici była oddzielnie pleciona.
Irańczycy twierdzą, że wyplataniem dywanów zajmuje się przynajmniej 10 milionów obywateli. Część robi to po godzinach spędzonych w biurze, dla innych jest to główne źródło utrzymania. Liczby te, jak większość danych w Iranie, są trudne do potwierdzenia, bo rzadko publikuje się tu oficjalne statystyki. Jedno wiadomo na pewno, nad takim dywanem jedna osoba pracuje przez 2 lata.
W tej chwili sprzedaż dywanów nie idzie najlepiej.
And I am
Za taki dywan wyplatany przez 2 lata trzeba zapłacić od 4 do 5 tysięcy euro. To żadna cena za taką pracę.
Na zakurzonym bazarowym zapleczu znajdziemy setki różnych ręcznie tkanych dywanów. Małych, dużych, nowych, ale także takich, które czekają na swojego właściciela od kilkudziesięciu lat.
this make by hand 6 months.
W tworzenie takiego dywanu wkłada się mnóstwo pracy. Robi się go w sposób tradycyjny, nie tak jak wiele dzisiejszych rzeczy. Wasza kamera została zrobiona przez maszynę w kilka minut, a trzeba za nią zapłacić znacznie więcej.
Najbogatsi mieszkańcy Teheranu żyją na północy miasta, bliżej gór. Tu powietrze jest świeższe, ulice czystsze, pełne markowych sklepów, restauracji i drogich samochodów. Trudno tu spotkać kobietę w czadorze. Młode, wykształcone Iranki najczęściej noszą hidżaby, czyli chusty, które tylko częściowo zakrywają ich włosy. Uwielbiają kolorowe tuniki, biżuterię i buty na obcasach. Nocą ta część Teheranu tętni życiem.
Szczególnie w takich miesiącach letnich, jak wieczorem po prostu jest chłodniej, to rzeczywiście Irańczycy dość tłumnie wylegają na ulicę. Może niekoniecznie tak wszyscy chodzą do restauracji, ale to bardziej są spotkania urodzin, przyjaciół, znajomych, to są kolacje, to są po prostu prywatki.
Oficjalnie oczywiście bez alkoholu, którego spożywanie jest w Iranie zakazane. Choć władze od niedawna podchodzą do niektórych przepisów mniej restrykcyjnie, a część Irańczyków wspomina nawet o pewnym rozluźnieniu, to w Iranie nadal obowiązuje surowe prawo oparte na Koranie. Dokonuje się tu publicznych egzekucji, utrudnia życie opozycji, a obywatelom blokuje się dostęp do niektórych stron i portali internetowych. Nadal wielką niechęć budzą tu Izrael i Stany Zjednoczone.
Jakiekolwiek negocjacje ze Stanami Zjednoczonymi są zabronione ze względu na liczne wady i brak zalet tego kraju.
Irańczycy uważają, że Stany Zjednoczone miały znaczny wpływ na negatywne wydarzenia w historii naszego kraju. Mówię tu na przykład o odsunięciu od władzy premiera Mossadegha.
Polacy zawsze mieli z Irańczykami dobre relacje. Przekonuje nas o tym pani Helena, która mieszka w Teheranie od niemal 70 lat. Niezależnie od tego, kto rządził Iranem, zawsze przyjmowano nas tu ciepło.
Jak powiedziałam, że Polka, to zaraz wszędzie drzwi były otwarte, jak się mówi.
Pani Helena przypłynęła do Iranu wraz z armią generała Andersa. W ciągu kilku miesięcy z piekła Syberii trafiło tu ponad 120 tysięcy Polaków, z czego prawie 40 tysięcy stanowili cywile. Pierwsze tygodnie, czasem miesiące spędzali w obozach dla uchodźców. Chorymi, wycieńczonymi i głodnymi Polakami zajmowali się wtedy głównie Irańczycy. Do dziś ślady po polskich uchodźcach można znaleźć na polskim cmentarzu w Teheranie.
Dzielni i jesteśmy Polacy dzielni i dumni. Nigdy nie załamaliśmy się, nigdy nie dziadowaliśmy. I nigdy ja nie, jak to się powie, nie wstydziłam się powiedzieć, że jestem Polką.
Większość Polaków po niedługim czasie opuściła Iran, ale pani Helena i jej matka zdecydowały się zostać.
W tamtych czasach głośno było o pięknych i zdolnych Polkach, które osiedliły się w Iranie. Konkurowaliśmy o nie.
Wkrótce pani Helena wyszła za mąż i urodziła dwóch synów. Jeden z nich, Reza, jest dziś szefem Towarzystwa Przyjaźni Polsko-Irańskiej.
Chcielibyśmy, by nasze relacje się ożywiły, żeby Irańczycy lepiej rozumieli Polaków, a Polacy Irańczyków. Staramy się pokazywać naszą najciekawszą stronę, miejsca, które Polacy mogliby odwiedzić.
Być może wkrótce skorzystają na tym także polscy przedsiębiorcy. Po latach gospodarczej izolacji Iran potrzebuje praktycznie wszystkiego. Do konkurencji o tamtejszy rynek startują inwestorzy z całego świata, ale Polacy są przekonani, że ich oferta może zostać przez Irańczyków ciepło przyjęta.
Wcale nie jesteśmy na straconej pozycji, dlatego że to u nas jest obecne know-how w kluczowych dla nich technologiach, w gospodarstwie domowym, w produkcji materiałów budowlanych.
Irańczycy niecierpliwie wyczekują stycznia. Jeżeli wszystkie warunki porozumienia nuklearnego zostaną spełnione, to właśnie na początku 2016 roku przestanie obowiązywać część sankcji i w końcu odczują pierwsze efekty upragnionego przez nich otwarcia.